Witamy Państwa serdecznie. 18 cywilizacji przybyło na bazę numer 1. Przyglądać się, co się dzieje. Dzisiaj do oczyszczenia i do laboratorium zapraszamy Krystyna, hasło Misio. Simone przekazuje wizerunek. U mnie trochę się robi tu chaos, ale to nic nowego. Dobrze, już wizerunek przekazany. Teraz K, R, Y, S, T,
K, R, Y, S, was?
S, T, Y, N, A.
T, okay. Y, N, A, okay. Gut, das ist ein grün-blauer Planet.
Zielono-niebieska planeta się ukazała.
Das sind zwei Zivilisationen.
Dwie cywilizacje tam doświadczają.
Da ist alles wieder vorhanden.
Wszystko doświadczają negatywne, neutralne, pozytywne.
Von unserer Galaxis sind das 12 weiter.
12 galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej. Ukazała się na stole kryształowym.
Okay, der Kristalltisch, der ist fast schon die Hälfte geschwächt.
No, mocno zniszczona ochrona o połowę spłynęła z tej istoty do kryształu.
Okay, auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Jest good. Okrągły chip po prawej stronie mózgu, ściągnięty.
Der ist schon abgeschalten.
Już jest wyłączony. Program działał, ale jest wyłączony chip.
Dann ist ein runder Chip da.
Jest okrągły chip ściągnięty.
Der schaltet sich immer wieder aus und an. Und das soll so eine Art Depression verursachen.
Jest. Mi tutaj oni się bawią, mi przeszkadza ten Arik, idziesz, opuszczasz. Już. Moment. Ja proszę o przerwę, bo muszę tutaj psy wygonić chyba, bo się bawią i zagłuszają. Gdzie? Dobrze, spokój.
Okay, also hat halt
Jeszcze raz. Ten chip ma.
aus und an und hat mit Depressionen verursachen zu tun.
Ten się włącza i włącza chip i stwarza depresję.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, da ist aktiv und da hat halt mit der Genetikfehler zu tun.
Trójkąt ściągnięty. Aktywny. Niszczy genetykę.
Dann ist noch ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Auf der anderen Seite ist ein dreieckiger Chip,
Trójkąt po lewej stronie mózgu ściągnięty.
der ist aktiv und der hat halt mit dem Gedächtnis zu tun.
Aktywny. I idzie w kierunku demencji ten program.
Dann ist noch ein dreieckiger Chip da, der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt Schmerzen verstärken.
Trójkąt ściągnięty. Program ruchomy ma. I stwarza bóle cielesne.
Dann ist noch ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein runder, der schaltet sich auch immer wieder aus und an.
Okrągły ściągnięty program ruchomy ma.
Und das soll halt Schlafstörungen verursachen.
Zakłóca sen.
Gut, die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
Die Augen, in der rechten Augenhöhle ist ein dreieckiger Chip.
Trójkąt w prawym oczodole ściągnięty, aktywny i niszczy wzrok.
Der ist aktiv und das soll halt die Augen schwächen. Im Mund ist auf dem Zahnfleisch unten noch so ein länglich-ovaler Chip.
Owalny, podłużny czyp na dolnych dziąsłach ściągnięty.
Und das soll halt, ja, das Gebiss halt, das Zahnfleisch und die Zähne angreifen.
Niszczy dziąsła i zęby.
Gut, im Nacken zwischen den Wirbel ist noch ein runder Chip.
Okrągły czyp z karku ściągnięty.
Der ist aktiv und der hat halt mit der Bewegungsfreiheit zu tun.
Aktywny. I ma wpływ na aparat ruchowy. Ten program.
Okay. Auf der linken Schulter ist noch ein ovaler Chip.
Owalny czyp z lewego ramienia ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt komplett die ganze, also Muskeln in der Arme, im Rücken und Füße schwächen, ja.
Aktywny. Wszystkie muskuły, po prostu wszystkie muskuły niszczy w całym ciele.
Gut. Bis vor zu den Finger ist nichts.
Na rękach nie ma nic.
Herz ist frei.
Na sercu nie ma nic.
Lunge ist frei.
Na płucach nie ma nic.
Auf der Leber liegt nochmal ein ovaler Chip.
Owalny czyp z wątroby ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten und das soll dann halt die Funktion stören.
Program zaczął się włączać. I zakłóca funkcję wątroby.
Im Magen, auf der Magenschleimhäute liegt nochmal ein runder Chip.
Okrągły czyp z wewnątrz żołądka ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt auch die Magenschleimhäute fördern.
Aktywny. Tworzy stany zapalne żołądka.
Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Auf der rechten Niere, da liegt noch ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z prawej nerki ściągnięty.
Der ist auch aktiv und das soll halt einfach die Funktion stören.
Aktywny. I zakłóca funkcję nerek.
Blase ist frei, Gebärmutter ist frei,
Na pęcherzu nie ma nic. Na układzie rozrodczym nie ma nic.
Hüfte ist auch frei.
Na biodrach nie ma nic.
Auf linke Oberschenkel ist noch ein länglich ovaler Chip.
Owalny czyp podłużny na lewym udzie ściągnięty.
Der ist aktiv und das soll halt die Durchblutung stören.
Aktywny. Zakłóca krążenie krwi.
Knie sind frei.
Na kolanach nie ma nic.
Auf der rechten Fußsohle liegt noch ein runder Chip.
Okrągły czyp z prawej stopy ściągnięty.
Der ist aber auch schon abgeschalten.
Już nie działa. Działał, ale już nie działa ten czyp. Ściągnięty.
Okay, gut. Raphael schaut jetzt nochmal drüber.
I Rafael przegląd robi dokładnie jeszcze raz.
Nee, hat nichts mehr gefunden.
Mówi, że ściągnięte wszystko.
Dann schauen wir uns die Aura an.
I aura jest sprawdzana.
Und die Aura hat jetzt direkt, da wo der Bauchnabel ist, einen Riss.
Nad pępkiem jest pęknięcie w aurze. Rafael tam już ściąga taki stwór, który trzymał tą przestrzeń otwartą.
Ja.
Zamyka laserem tą przestrzeń, bo aura jest bardzo potrzebna. Tak długo jak ta dusza jest w ciele fizycznym, aura musi funkcjonować.
Okay, gut, die Aura ist jetzt wieder komplett.
To jest ochrona dla duszy. Już aura jest odtworzona poprzez złotą energię i ochrona planetarna owija tą istotę.
Jetzt kriegt sie ihren Planetenschutz.
Ja, sie sitzt jetzt noch auf dem Kristalltisch.
Usiadła sobie na stole.
Ja, hat Freudentränen in den Augen.
No, jest bardzo wzruszona, aż łzy popłynęły.
Vesuvius redet gerade noch mit ihr.
Wezus rozmawia, uspokaja, bo musi się zneutralizować i Rafael zaprasza do laboratorium. Przechodzą.
Okay, jetzt gehen wir alle zusammen zum Labor.
Już się położyła na stole marmurowym.
Jetzt liegt sie auf dem Marmortisch. Das Scan ist beim kompletten Körper.
I skan zjechał, wziął namiary i zaczynają.
Gut, jetzt sieht man den Knochenbau.
Ukazał się cały układ kostny.
Jetzt wird gerade die komplette Wirbelsäule ist aufgeblüht.
I w całości cały kręgosłup rozbłysnął, zniknął.
Okay, die fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist der komplette Hüftknochen und die Hüftgelenke.
Welche Knochen?
Der Hüftknochen, also und die Gelenke.
Biodra w całości rozbłysnęły z obu stron i zniknęły. I tutaj psy, nie wiem, co znalazły miejsca do zabawy i przeszkadzają.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind's halt noch die restlichen Gelenke, wo halt aufgebaut werden.
I wszystkie stawy rozbłysnęły i zniknęły.
Okay, gut, die fügen sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man die Muskulatur.
I ukazała się cała muskulatura ciała.
Jetzt ist wirklich die komplette Muskulatur im Körper.
Wszystkie muskuły rozbłysnęły całego ciała i zniknęły. Dłuższy proces.
Okay, das fügt sich jetzt wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man die Sehnen und Bänder.
Ukazały się ścięgna całego ciała.
Das sind jetzt auch wieder die in den Händen und in den Füßen, wo aufgebaut werden müssen.
I ścięgna w nogach, w rękach rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sieht man die inneren Organe.
Teraz organy wewnętrzne.
Jetzt ist wirklich das komplette Gehirn, wo aufgeblüht ist.
Cały mózg rozbłysnął, zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von den Nebenhöhlen.
I częściowo rozbłysnęły zatoki i ta część zniknęła.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind beide Augen komplett.
Obydwie gałki oczne rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt ist das komplette Zahnfleisch.
Dziąsła rozbłysnęły, zniknęły.
Okay, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Jetzt sind es komplett alle Lymphknoten im Körper, wo aufgebläht sind.
Cały układ limfyczny rozbłysnął, zniknął.
Okay, gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Schilddrüse.
Część tarczycy rozbłysnęła, zniknęła.
Gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sieht man halt den Herzkreislauf.
I układ krwionośny teraz.
Gut, das ist jetzt auch wieder der komplette Kreislauf, aber das Herz ist nicht mit einbegriffen.
Cały układ krwionośny rozbłysnął, zniknął bez serca.
Okay, gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Und jetzt ist noch nur ein Teil vom Herzen, wo aufgebaut wird.
I mały rozbłysk na sercu i ta część zniknęła w świetle.
Okay, gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
<clears throat> Jetzt ist die Magenschleimhäute, wo aufgebaut worden sind.
Od wewnątrz żołądek rozbłysnął i cały żołądek zniknął.
Okay, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt ist ein Teil von der Lunge.
Część płuc rozbłysnęła, zniknęła.
Okay, gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Jetzt sind es zwei kleine Teile von der Leber.
Dwa rozbłyski na wątrobie i te części wątroby zniknęły.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Jetzt sind es zwei Teile vom Darm.
Dwa rozbłyski na jelitach, te części zniknęły.
Das fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
<clears throat> Jetzt ist ein Teil von der rechten Niere.
Prawa nerka rozbłysnęła, zniknęła.
Gut, das fügt sich auch wieder ein.
Ukazała się z powrotem.
Gut, jetzt sieht man halt das Nervensystem.
I cały układ nerwowy się ukazał.
Ja, da wollen sie auch wieder das komplette aufbauen.
I w całości rozbłysnął cały układ nerwowy i zniknął.
Okay, gut, das fügt sich wieder ein.
Ukazał się z powrotem.
Jetzt sieht man halt das Haut und das Gewebe.
I skóra się ukazała w całości, ze wszystkim co pod skórą, gruczoły, nie gruczoły.
Das sind 6 Teile.
6 rozbłysków, te miejsca zniknęły.
Gut, es fügt sich wieder ein.
Ukazały się z powrotem.
Der Scan ist weggefahren.
Skan podjechał do góry.
Ja, sie ist jetzt ja, freudig.
Usiadła sobie na stole, jest przeszczęśliwa.
Ja. Jetzt steht sie gerade auch auf, kommt auf einen zu, bedankt sich.
Zeszła ze stołu i podchodzi do każdego po kolei, składa podziękowania.
Ja, und jetzt geht sie Richtung Portal und verabschiedet sich.
Żegna się i zniknęła w portalu. Bardzo się cieszymy. Następna osoba doznała wizyty u Rafaela. Życzymy wszystkiego dobrego. Zostańcie zdrowi. Namaste.